Hejka wszystkim tutaj. W dzisiejszym odcinku Milusia Piramidusia, <laughs> czyli budujemy naszą piramidę. Aha, nie tutaj. Rozpocznij pracę. Dobra. I co to mi dało? Aha, ja będę zarabiała na jakichś sztabkach złota? Gdzie w ogóle jest napisane, ile mam? Czemu mam cały czas zero? Czy ja mam tu łapać? Ty, no ja nie kumam. Zbierz gotówkę, dobra, tutaj. Już myślałam, że coś mi się tam dzieje. Dobra, tutaj za darmo. Aha. Do czegoś muszę dołączyć, czyli nie aż tak do końca za darmo. Okej, tutaj jest jakaś tablica. Ja bym chciała ten nasz... Aha, nie mam gotówki tyle, dobra. Za 5 jeszcze mogę jakąś... Ale ja nie chcę tych tablic, w sumie po co mi one? Jezu, jaki ja mam skok. Dobra, zbierzmy gotówkę. 65, no ale patrzcie, za darmo, ale jednak do czegoś tam muszę. Ej, co tu jest? A jest jakieś koło fortuny? Ja lubię koła fortuny w tych grach. Odznaki? Nie. Chyba nie ma koła fortuny. Dobra, ale mogę zabrać gotówkę. Patrzcie, 5 dolarów mi zabraknie. I teraz mogę kupić dropera kolejnego. Okej. Mega dropper. 95 robuxów na pewno nie. Dobra, ej, ale ten dropper zrzuca po 10 chyba. Patrzcie, tak. Czyli o wiele szybciej nam będzie szła ta gotówka. Ale i tak, i tak wolno idzie. Dobra, mam 90. Ej, patrzcie, tu jest jakieś jezioro. Mogę tu wskoczyć? Ty, ale szkoda, że tutaj nic nie ukryli, bo to jest takie idealne miejsce, żeby coś fajnego ukryć, nie? Na przykład, nie wiem, 1000 pieniążków. To by było fajne. Okej, ale widzę, że tam innym też tak średnio idzie ta budowa naszej piramidy. Zbierzmy więc pieniążki i chyba stać nas na kolejnego... Aha, nie. Ale teraz, nie, jeszcze nie. Teraz będzie nas stać na kolejnego dropera, który będzie ciekawe, za ile teraz produkował. Za 19. Mógłby chociaż za 20, wtedy byłoby wiadomo, że za każdym razem jest więcej. Ej, ale tu jest ścieżka za 158. Czy to będzie tylko ozdoba? No. Czy to jest kolejna taka linia? Nie, to jest tylko ozdoba. Bez sensu. Kup ścianę na zewnątrz za 210. Nie, no. To mi się wydaje, że najpierw lepiej te dropery albo ten ulepszacz. Co to jest ulepszacz? Dobra, no potrzebuję dalej kasy. Za 600 robuxów jest 2 razy więcej gotówki? Strasznie dużo. A 100k? Za 89. Dobra, to kupmy za 89. 100 tysięcy gotówki. Co mam, 500?
Bez kitu, dostałam 500 tysięcy. Słuchajcie, no ja się tam kłócić nie będę, skoro dostałam więcej. Co daje to ulepszenie? Ha, każde jest więcej warte. Dobra, to kupmy jeszcze ten za 600. No i dobra. I pierwszą linię produkcyjną mamy już z głowy. I teraz co my tutaj mamy? Diamentowa kopalnia za 5 milionów. Tutaj... Ha, tu jakaś subskrypcja jest. To nie. Transporter. Nie chcę. To zawsze taki jest. Czekajcie. Dobra, tu chyba są kolejne. To kupmy te dropery tu. Żeby nam jak najszybciej też pieniążki leciały, póki my mamy swoje pieniążki kupione już. Myślę, że linia produkcyjna jest dla nas tutaj najważniejsza. Dobra, czyli wydaje mi się, że linię produkcyjną mamy już załatwioną całą. Jeszcze się przejdę. No to teraz możemy wydawać pieniążki na rozbudowę naszej piramidy. Czyli kończ ścianę. Dobra, kup oświetlenie. Ej, zaczyna to ładnie wyglądać. Kup dach za 2000, dobra. Kup dekoracje. Jakie dekoracje? A, chyba te kamyczki, dobra. Dodaj jakąś, wyłóż podłogę. Kup złotą egipską statuetkę. Ja chcę złotą egipską statuetkę. O! Ej, ale ekstra. Dobra, mogę zebrać gotówkę. Tutaj mogę kupić ścianę, ale ja bym chciała zobaczyć na zewnątrz, co się dzieje. Okej, tak to na razie wygląda. Kup ścianę zewnętrzną. Kupuję jakieś ściany, ale ja nie wiem, co one... Patrzcie, już mam prawie całą piramidę. Oj, wlazłam na 105k. Niedobrze. Jezu, czekajcie, ja się muszę aż odsunąć. Jaki kawał, zobaczcie. Ale ja mam wielką piramidę już. Co jest? Patrzcie, ja tam jest sfinks nawet na górze. Dobra. <laughs> Jak się za mną kopci, jak biegnę. <laughs> Dobra, ej, ale... Prezent. Dostałam gotówkę. 500 gotówki, jakiś diament. Co w ogóle mogę za diamenty kupować? Dobra, weźmy pieniążki. Coś się nam tu zbiera, ale to kurczę jest tak powoli. W innych tego typu grach jakoś się szybciej. Dobra, za 5000. Tu jest jakaś diamentowa, ale to mi chyba już nie daje żadnych pieniędzy, co? <gasps> Daje mi pieniążki, patrzcie jak dużo. Dobra, kupmy kolejne. Kupmy tutaj te. Okej, i po drugiej stronie też, póki mamy pieniądze. Lawa lawy. Jezioro lawy. Dobra, to te też kupmy.
No i super. Brakuje już mi pieniędzy. Ale patrzcie, tutaj jakie to kwoty lecą. Dobra, mam 27 tysięcy teraz, to szybko tu idzie, dobra. Czy stać mnie za 39 tysięcy? Nie, 49 jest najtańsza. Ale nie wiem, czy nie lepiej na 60 tu zbierać, bo wtedy będzie chyba więcej leciało. Czekajcie. A mogę wejść do lawy? Dobra. Lawa mnie nie rusza. 570 i 570? Te wszystkie dają 570? No to chyba się bardziej opłaca teraz kupić tego taniego, mi się wydaje. Czekajcie. Tego. I on też daje 570? Ta, wszystkie dają 570. No to się najbardziej opłaca te za 570. Okej, czy starczy nam? Nie, 60 tysięcy musi być za kolejny. Dobra. Dobra, 60 ileś tysięcy kosztowało to. Dobra, 60. I czy ja mogę tutaj jeszcze coś ulepszyć? Kup złote ulepszenie za 110 tysięcy. Ciekawe wtedy... Czekajcie. Nie, wszystkie 570. Wydawało mi się, że widzę 750, ale to nie. Ciekawa jestem. No bo tutaj jest jeszcze bardzo dużo miejsca. No to wychodzi na to, że jeszcze byłoby więcej tych. Kup ściany. Dobra, za te 6 tysięcy mogę kupić. Okej. Patrzcie, i to wygląda, jakby tutaj były kolejne. No, ołtarze. W sensie te, do zbierania. Ja mam. Dobra, poczekajmy na te 110 tysięcy. I patrzcie, jeszcze. A, tu nie mogę. Ale to mogę jakoś coś. Okej, zdobyłam klucz. I losuje mi nagrodę, dobra. Dostałam gotówkę. Dobra, jeszcze raz. 4 razy wzmocnienie. Czekajcie, ja nie kumam czasami czegoś. Dobra, zobaczmy o ile. 605, kurczę. Nie zwiększa jakoś stanowczo. I teraz tak, 52 tysiące tutaj mamy kolejne. Aha, tu chyba nie mam wyjścia, muszę tamten. Tutaj za 400 diamentów jest kup kopalnię diamentów. Zapewne jakbym kupiła... Dobra, kupmy tę ozdobę. Tą kopalnię diamentów. I zabierzmy pieniążki. No to bym wtedy diamenty mogła, ale no to jest trochę... Kup most. Dekoracja obszaru. A tu mogę coś kupić? Nie. Więc chyba muszę teraz to... I co, teraz mogę kolejne? Nie. Tutaj coś jest za 57. Platforma. A, nie mam pieniędzy tyle. Dobra, to się wrzućmy. Tutaj jest za 50. Jedno odrodzenie. Odrodzenie to tutaj można zginąć w tej grze? Czegoś chyba czasami nie ogarniam. No dobra, 57 tysięcy. Czyli teraz jakąś świątynię muszę wybudować. A nie mogę gdzieś indziej pójść, żeby wybudować kolejny taki ten do zbierania pieniążków? Czemu mają tu książki? Jej, no. To jest już trochę niepasujące. No nie, chyba muszę teraz tą świątynię wybudować. Czy mi się to podoba, czy mi się to nie podoba.
Żeby mieć większą opatrzność i więcej gotówki zbierać. Tutaj jakieś kryształy w ogóle. Okej. Dobra, kupujemy wejścia. Stać mnie na ściany. Na filery już nie. Zielony. Tutaj jest! Patrzcie, tu mogę wybudować. Na razie zostawmy sobie te ściany. Kurczę, szkoda, że nie ma tutaj tego miejsca na zbieranie gotówki, bo będzie się trzeba daleko dosyć cofać. Chyba że jak wybuduję... Czekajcie, dobra, 100 to mnie stać. Dobra, i zobaczmy, co się wydarzy. O! Słyszałem jakieś kroki. 1900. Ile ja teraz muszę mieć? 150k, żeby mi się kolejne zbierały. Dobra, chodźmy kolejną tą mordę, co wypluwa. I za 30 sekund będę miała nagrodę. Ciekawa jestem jaka. A czekajcie, mogę zobaczyć chyba. A nie, dobra. To kupmy tą mordę. I ile? Tamta 1900, a ta? Czekajcie, nie zobaczyłam. Też chyba 1900. Niedobrze. Bo teraz 240 tysięcy potrzebuję. To rośnie, a tych pieniędzy coś ubywa. Ogólnie wydaje mi się, że tak szczerze, że ta mapa to ona jest zrobiona w taki sposób, żeby jak najwięcej kupować jednak tych pieniędzy, bo ciężko w nią byłoby grać nie kupując. O! Milusia Skoczusia! Zobaczmy, co tutaj jest. Nie, nie ma nic specjalnego. Dobra, chodźmy po tę kasiorę, co nam tutaj dropnęła. I teraz za 250 będę mogła kupić kolejną mordę. I ciekawa jestem, co będę mogła kupić dalej. Pewnie tutaj będzie cała ściana tych mord. Za ile to wypada? Też 1900. Not good. 240. Ej, niebieski. Te były zielone. Więc może te niebieskie więcej? I czekajcie, ile? 240? Poprzednia chyba była 250? Nie wiem. Dobra, darmowy prezent. 12 500. To nie jest wcale tak dużo, jak na te potrzeby, które teraz mam. Dobra, bo zostanie mi 1000, ale będzie, okej. I dostałam też jakieś te diamenty, ale mi się wydaje, że jak ich jakoś dużo nie mam, no to zbytnio z nimi nic nie zrobię. Dobra. No, niebieski. I teraz 2 coś. Czekaj, 2,8? Tam, 2,8. 270 teraz potrzebuję. I wydaje mi się, że tych niebieskich też może być 3 i wtedy będziemy przechodzić już do kolejnego, czyli tak, 330, dobra. Dobra. Dobra, kupuję świąteczny.
No dobra, coś z niego wypada, ale co? 3,5? Czy to nie będzie taka ta czerwona morda po prostu? Tak. Aż wejdę do środka, zobaczę, czy coś się dodało? Nie, no bo tu są już robuxowe tylko. No dobra, zobaczmy, czy są jakieś rzeczy, których... Dobra, drugiego piętra nie wykupiłam. Okej. Wydaje mi się... Szmaragdowy dropper. 8000 on daje. No on też daje 800. 8. I pewnie tutaj będą jeszcze dwa i tam jeszcze dwa. Może jeszcze z tej strony? No dobra. Ale mamy w międzyczasie... Dostaliśmy 20 tysięcy i 6 diamentów. Okej. Mi się wydaje, że tu będzie jeszcze jeden. No. Tak, i on dalej 8K daje. Nie gadajcie, to jest ten sam. Dobra. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli lubicie te ikony, to oczywiście zostawiajcie bardzo dużo łapek w górę, bo wtedy po prostu nagramy więcej takich odcinków, a jak mam nagrywać więcej takich odcinków, to subskrybujcie ten kanał. Subskrybujcie kanał Milusia Plus, bo tam też są fajne filmy. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!